Siemano, witajcie, jestem Noxpil, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie Big Boxa. Tak, tylko tego jednego Big Boxa otworzymy, więc jeśli się wam film spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnej nowości na tym kanale. No bo ostatnio dużo się na nim działo. No tak, więc możemy chyba zaczynać. No i napiszcie komentarz, jaką byście chcieli nową serię o Brawl Stars. Dobra, otwieramy za trzy, dwa, jeden. No i mamy dwójkę, więc nic nie ma. No, no i tak. Zobaczymy, co my tu mamy do ulepszenia. Bu mogę sobie ulepszyć, ale nic więcej. Dobra. Więc to by było na tyle na ten odcinek. Jeżeli film wam się spodobał, no to tak jak już mówiłem, zostawcie sobie dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!